I am Zlatan Ibrahimović, and I am just warming up.
And it's Ibra Kadabra with a brilliant strike.
Okej, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, w odcinku, którego dawno nie było, czyli epizody z różnymi kartami FIFA Ultimate Team. Tego sobie mój kanał zaistniał tak naprawdę w większości właśnie tego, że grałem takimi śmiesznymi kartami. Także jeżeli chcecie więcej takich filmów, dajcie mi znać komentarzem, łapką w górę. No i oczywiście zostaw suba na moim kanale, żeby nie przegapić kolejnych takich filmów. Zlatan Ibrahimović, wersja flashback, czyli chyba najlepsza karta, jaką można było dostać w wersji flashback, bądźmy szczerzy. O ty kurwie! 5 gwiazdek sztuczek, 84 tempa, 94 strzałów, 91 driblingu, no i oczywiście 1,95 m wzrostu, także jedynym minusem tak naprawdę jest jego wytrzymałość, czyli 71, niestety on raczej nie wytrzymał całego meczu. Taki jest skład, wiadomo, nie jest jakiś najlepszy, ale zrobiłem tylko po to, żeby był MLS, żeby miał zgranie, oczywiście obok niego Martinez. Nie ukrywam, że bardzo się cieszę wracając do takich formatów odcinka, ponieważ naprawdę fajnie się wtedy nagrywało FIFA, to była FIFA 17, jeżeli ktoś pamięta, to zostawcie koniecznie łapkę w górę i napiszcie też w komentarzu, bo nie wiem, czy dużo osób zostało z tego okresu, także dajcie mi znać, a my możemy lecieć z pierwszym meczem na dzisiaj. Okej, pierwszy mecz przed nami, jest z tego co widzę gramy z Polakiem, także jeżeli mnie oglądasz się oczywiście pozdrawiam. Ja pierdzielę, co to jest za skład? Ja gram mecz towarzyski przecież, co jest grane? Ja liczę na to, że Ibra nas tutaj poprowadzi, no bo serio, no nie widzę innej możliwości tak naprawdę. A coś czuję, że no nie będzie za ciekawie, ale okej. No jest Zlatan, to miał być strzał, ale może być też teraz strzał. Martinez dobi, no czemu w środek? No Martinez. Fuck, Ronaldo się uruchomił, no nie, no przecież to jest rip. Ja mam na bramce jakiegoś placka totalnego. O, obronił, no strzelił w środek, no ale obronił. Jeszcze nie koniec, Neymar, o, tu jest jeszcze Costa. Nie, nie, Salah, to jest gol, to jest Zola, czyżbyśmy mieli już drugą bramkę przed nami. Firmino też jest niebezpieczny, tak samo też jak Ronaldo, który obok bramki na całe szczęście no, robi się nieciekawie. Dobra, Zlatan, pokaż coś tutaj, potrzebujemy cię jak najbardziej. Ale jest tu też Cancelo, który <laughs> jest kartą Ones to Watch.
Mówiłem, chuju, podaj!
O, fuck, okej, to jest spalony może? Nie, no to jest rip. Może się dobrze się ustawiłem, więc okej. O Jezu, ale błąd, to jest... Dobra, ustawmy się jakoś dobrze może. I to jest na pustą, nie ma, nie ma. Cristiano, jak się odpalił? Jak się odpalił Cristiano? To jest Zola, czemu go nie kryje? Przecież halo! Nie wiem, w którą stronę iść. Dobrze, Courtois, świetnie, nice. Przegrywałem co prawda 1-0, ale nie masz takiej dominacji, więc to mnie cieszy, no bo jednak ten Courtois czasami nam bardzo mocno dupę uratował, także to jest dobra wiadomość. No i okej, no będę musiał szukać tego Zlatana, no nie spodziewałem się aż takiego składu w meczach towarzyskich, ale no nic, lecimy dalej. O nie, Firmino. I Cristiano, aż to łatwo, Jezus. Jak teraz obrona moja została rozkręcona, to jest drama. O kurde, tu jest Neymar i to będzie, słuchajcie. Dzięki Kondogbia, okej. Uratował mnie po raz kolejny.
Faul, albo nie, albo strzał, lewa noga, są lagi i będzie gol, okej, no nie wiem, skąd się te lagi wzięły. Co nie zmienia faktu, że mamy bramkę, to troszkę tak, troszeczkę pomógł Ibra, no poświęcił się tak. No dobra, przegrałem spotkanie 2-1, no powiem wam, nie było aż takiej tragedii, ale niestety fakty są takie, że jak chcecie grać Ibrahimoviciem, trzeba go wsadzić w skład tam, gdzie są ikony, które mogą go połączyć, albo no nie wiem, no nie widzę innego <laughs> wyboru, bo składem MLS się nie da grać niestety. No i kolejny mecz przed nami, zobaczmy, mam nadzieję, że nie będzie aż takiego dobrego składu jak ostatnio. Znowu gramy z Ronaldo, cała seria.
Hahaha, umyj paździerz, sukwo.
Mam tutaj pewną sugestię, którą mogę jak najbardziej spełnić, także moment, musimy się tutaj troszeczkę skupić. Zrobimy tak, tak.
Wspaniale!
Martinez, tam wybiegamy, widzę Martinez, tylko musimy zejść w tę stronę niestety. Nice, ładnie, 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 tylko czy ta piłka dojdzie do Ibry, dojdzie w jakimś sposób, ale niestety stracił. Zlatan, może teraz Zlatan, Jezu, znowu za mocno, kurde no. Insigne, do Ronaldo może być źle, bo jest tu też Insigne, kurczę, źle się przesunąłem, no Boże. Okej, także Insigne sprawia, że jest mi w tym momencie bardzo smutno, czy może nie biec do kamery?
Daj kamienia!
Faul tam był, ale gramy dalej, także coś mi to da, zobaczymy zaraz. Okej, gówno mi to dało, jak zwykle. O nie, kłopoty no, Ronaldo. No nie, <laughs> ja pierdzie. No dobra, także Zlatan, pokaż co potrafisz. Jest to troszeczkę daleko chyba. No, poprzeczka. Kto by się spodziewał, że po strzale Zlatana będzie poprzeczka. No i co, uderzymy sobie po krótkim, bo nie widzę innej możliwości. Także Zlatan Ibrahimowicz, Jezus, troszeczkę w lewo. Okej, no więc do pierwszej połowy niestety przegrywamy 3-0, no. Nie spodziewałem się, że będziemy grali z takimi składami, no są to mecze towarzyskie, więc no troszeczkę pechowo tu wyszło, ale okej, mam nadzieję, że Ibra coś strzeli, no bo jest potencjał.
Ale masz nick jak mój stary.
Może teraz Zlatan ma miejsce, Zlatan Ibrahimowicz, wreszcie strzelona bramka, dobra, nice. Bardzo dobre uderzenie, takie idealne, techniczny strzał, no i wreszcie bramka Zlatana. Fajnie, że wreszcie Ibra coś strzelił, bo brakowało jedynie wykończenia, ładne podanie, strzał. O, kłopoty, kłopoty, Cuadrado, no i Zlatan, może wreszcie lewa noga, druga bramka Zlatana, to jest najważniejsze. Trochę było przypadku, ale opanował tę piłkę, no i to jest w sumie najważniejsze. Dał sobie tam ładnie radę, opanował piłkę, świetny strzał. I Zlatan, proszę bardzo, Zlatan Ibrahimowicz, co za bramka, 93 minuta spotkania. Hat-trick Zlatana, świetnie to uderzył, w samo okno, dobra, no mamy, co prawda przegraliśmy to spotkanie, ale Zlatan, powiem wam, no w tym meczu naprawdę świetnie się spisał. No i przegrywałem 5-3, no nie spodziewałem się niczego innego. Koniec spotkania, przegrywamy, ale Zlatan zabiera piłkę, bo naprawdę to, co on zrobił, ta ostatnia bramka to naprawdę coś pięknego. No i dobra, lecimy do ostatniego spotkania na dzisiaj. Miejmy nadzieję, że powtórzy Zlatan to samo, co teraz. No i kolejny mecz z Polakiem, także klasycznie, jeżeli mnie oglądacie, pozdrawiam serdecznie i mamy ja pierdolę.
Paul Pogba, niebezpiecznie to się będzie robiło, bo jest też Eden Hazard, na którego musimy uważać, bo na bramce mam nadal jakiegoś placka i trzeba to wybić, panowie, dobrze. O nie, Belotti, sam na sam, Belotti, dobrze. Nie wiem, czemu gość w ogóle gra Belottim i Verdim ones to watchem, no ale nie będę wnikał. Alonso, Martinez, wybij, dobrze, jednak źle, bo jest też Campbell. Jest też Verdi, czy on strzeli? Nie strzeli. Mamy za to szansę na kontratak z Zlatan, dobrze, jakoś tam ominął Campbella. Tylko że jest też Ferdinand, no i właśnie ten Ferdinand, no jego będzie tak cholernie ciężko przejść. Martinez, Ibrahimović, tam chyba nie ma spalonego Zlatan. Po krótkim słupku Zlatan Ibrahimović bez żadnych szans pozostawił tutaj bramkarza. Co można powiedzieć, to Zlatan się powoli uruchamia. No szkoda, że dopiero w ostatnim i przedostatnim meczu, no ale ważne, że w ogóle coś strzelił tak naprawdę. Świetnie tam się znalazł na pozycji, no i tutaj <laughs> bądźmy szczerzy, tego nikt nie obroni. Martinez, może kolejna piłka na Zlatana, właśnie o to mi chodziło, tylko że on jest sam. Goni do niego Campbell, świetnie sobie dał radę. Znowu jest Zlatan, znowu Zlatan, no odciekła mu ta piłka, szkoda, ładnie ograł tam obu obrońców, mamy rzut rożny. Zlatan może teraz wreszcie, czemu nie uderzył? Może teraz uderzy Zlatan prosto w Handanovicia. Koniec pierwszej połowy, wygrywamy 1-0, także nie mała niespodzianka, powiem wam, bo patrząc na to, jak nasz przeciwnik ma skład, no to aż powinniśmy przegrywać. Fajnie byłoby wygrać to spotkanie, co prawda mecz towarzyski, ale no lepiej to wygląda na tle dwóch przegranych, więc no mam nadzieję, że uda się coś jeszcze strzelić Ibrahimowiciem. Może teraz Zlatan, jak to piłka leci, kurde, no nie no, to była przesada, ale no jakby nie patrzeć, ładnie się złożył do tego strzału. O kurde, Bele, ale teraz błąd w obronie, Belotti praktycznie sam. Belotti, no i to jest bramka, no kurde, nie pokryłem go totalnie. O kurde, no to może być niemały problem Eden Hazard. I o kurczę, nadal problemy, tu jeszcze jest Savic. Son w ogóle nie spalił? Co tu się stało? Nie spal, nie spal, nie spal, nie spal, nie spal, Marty Ibra. Gol? Zaliczony? Jest 2-1, już byłem pewien, że Martinez spalił. Dobra, Ibrahimović to jest piąta bramka jego dzisiaj. Także nice, dobra, wygrywamy i fajnie byłoby to dowieść, powiem wam. O kurde, nie, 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 nie w ten sposób, nie, dobrze, ale teraz to, co zrobiłem, było tak głupie. Nie, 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 Rashford, nie, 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 proszę, dziękuję, Boże, Hazard potem, nie wiem, jak on to zrobił. Ale nie ma bramki, to jest najważniejsze. I koniec, słuchajcie, wygrywałem to spotkanie, jedyne spotkanie, które wygraliśmy, ale ważne jest to, że Ibra również strzelił dwie bramki, także 2-1, 5 razy bramek w dzisiejszym odcinku Zlatana, więc myślę, że nie najgorzej. Patrząc na to, z jakimi graliśmy przeciwnikami, jakie mieli składy, no to wydaje mi się, że nawet bardzo dobrze nam poszło. No i to było na tyle, moi drodzy. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Koniecznie dajcie znać, czy chcecie więcej takich odcinków. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych takich materiałów. Trzymajcie się, do usłyszenia. No i na razie.
Phone, phone, phone. Said she love me, I said oh, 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 but I'm never coming home. Bitch, you love me on my own, oh, oh.